Beata Klimek zniknęła nagle, bez śladu i do dziś nie udało się ustalić, co dokładnie wydarzyło się tamtego dnia. Był 7 października 2024 roku, wtorek, zwykły poranek w miejscowości Poradz w gminie Łobez. Beata jak co dzień odprowadziła trójkę swoich dzieci na szkolny autobus. Sąsiadka, pani Krystyna, zeznała później, że pomachały sobie na pożegnanie, a Beata wspomniała, że spieszy się do pracy na godzinę 8, a po południu miała zabrać jedno z dzieci na mecz. Plan dnia był więc jasno ułożony. O godzinie 7:15 dzieci wsiadły do autobusu. Beata wrócić już jednak nie miała. Do pracy tego dnia nie dotarła. Gdy dzieci wróciły po południu do domu, ich matki nie było. W tym samym budynku, na parterze, mieszkali rodzice jej męża, a na piętrze Beata wraz z dziećmi. Jej mąż Jan wyprowadził się wcześniej z domu, ale nadal pojawiał się u rodziców w weekendy. Relacje małżonków od dawna były napięte, a według rodziny Beata bała się męża, który miał ją zastraszać. To, co zwraca uwagę śledczych od początku, to brak nagrania z monitoringu w kluczowym momencie. Kamery, które normalnie rejestrowały obraz w domu, akurat tego poranka nie działały. Oznacza to, że nie ma dowodu, czy Beata wróciła po odprowadzeniu dzieci do mieszkania, ani czy ewentualnie wychodziła ponownie. To luka, która do dziś pozostaje jedną z największych zagadek śledztwa. Śledztwo prowadzi Prokuratura Regionalna w Szczecinie. Już w pierwszych dniach po zaginięciu przeszukano okolice domu, drogi dojazdowe i pobliskie tereny zielone. W akcję zaangażowano policjantów, strażaków i wolontariuszy. W późniejszych tygodniach powtarzano te czynności, a teren wokół domu sprawdzano kilkukrotnie. W marcu 2025 roku prokurator Jacek Powalski poinformował, że czynności zmierzają do ujawnienia zwłok i śladów. To bardzo ważne sformułowanie, które pokazało kierunek działań. Prokuratura wprost przyznała, że zakłada scenariusz śmierci, a celem jest odnalezienie ciała lub jakiegokolwiek materialnego dowodu związanego z Beatą. Na posesję w Poradzu wjechał wtedy ciężki sprzęt. Koparka rozpoczęła pracę pod nadzorem prokuratora i biegłego sądowego. Rodzina Beaty była obecna na miejscu i przyznawała, że to bardzo trudne chwile, bo po raz pierwszy sprawdzano teren aż tak dokładnie. Siostra zaginionej, Katarzyna, powiedziała w mediach, że liczy na przełom, a siostrzenica Olga dodała, że jest nadzieja, iż właśnie wtedy uda się odnaleźć Beatę. Prace trwały cały dzień, ale nie przyniosły przełomowych efektów. Nie znaleziono żadnego ciała ani jednoznacznych śladów. Mimo to śledztwo było kontynuowane. W maju 2025 roku policja ponownie pojawiła się u Jana K., męża Beaty, tym razem w towarzystwie profilera z Warszawy. Profiler to specjalista z zakresu psychologii, który pomaga tworzyć portret potencjalnego sprawcy i analizuje zachowania osób zaangażowanych w sprawę.
Prokuratura oficjalnie potwierdziła, że czynności z udziałem Jana Katana miały miejsce, ale zaznaczyła, że nie były to działania związane z jego zatrzymaniem. Postępowanie nadal prowadzone było w sprawie, a nie przeciwko konkretnej osobie. Jan K. W rozmowie z mediami relacjonował, że biegły pytał go o każdy szczegół dnia zaginięcia. Musiał opowiedzieć krok po kroku, co robił od chwili przyjazdu do rodziców około 6:30 rano, aż do przyjazdu policji po godzinie 15:20. Jan twierdził, że przedstawił wszystko szczegółowo i nie zamierza nikogo przekonywać do swojej niewinności. Wspomniał też, że policjanci zwrócili mu plandekę, którą wcześniej zabezpieczyli podczas przeszukań na posesji. To pokazuje, że śledczy sprawdzają każdy możliwy trop, nawet jeśli ostatecznie nie wnosi on nowych dowodów do sprawy. Ważnym elementem było także badanie wariografem, któremu poddała się partnerka Jana K. Zostało ono zlecone przez prokuratora. Choć wariograf nie jest dowodem w sensie procesowym, może wskazywać kierunki dalszych pytań i weryfikacji. To kolejny sygnał, że śledczy starają się sprawdzić każdy wątek, nawet najbardziej delikatny. Po 7 miesiącach od zaginięcia Beaty Klimek sprawa pozostaje bez przełomu. Brak ciała, brak bezpośredniego świadka i brak nagrań to ogromne trudności dla organów ścigania. Mimo to prowadzone działania, użycie koparki, udział profilera, wariograf partnerki Jana K. pokazują, że prokuratura nie rezygnuje i przygotowuje się na ewentualny proces poszlakowy. Śledczy w sprawie zaginięcia Beaty Klimek od samego początku koncentrują się na otoczeniu kobiety i na nieścisłościach, jakie pojawiają się w relacjach najbliższych. Kluczowym wątkiem stał się fakt, że w dniu jej zaginięcia monitoring znajdujący się w domu przestał działać. Kamera, którą kobieta miała zamontowaną przy wejściu, została wyłączona dwukrotnie, najpierw 2 dni przed zaginięciem, a następnie właśnie 7 października, tuż po tym jak wróciła z dziećmi. Eksperci podkreślają, że trudno uznać to za przypadek, a raczej za celowe działanie kogoś, kto nie chciał, aby ten kluczowy moment został nagrany. To właśnie od tego szczegółu rozpoczęła się praca profilera, który został włączony do sprawy. Analizował on, jakie mechanizmy psychologiczne mogły kierować osobą odpowiedzialną za zniknięcie Beaty i jakie sygnały w zachowaniu świadków mogą wskazywać na próbę zatajenia prawdy. Do śledczych zgłaszały się osoby, które twierdziły, że widziały Beatę w okolicy jeszcze po tym, jak odprowadziła dzieci, jednak żadne z tych zgłoszeń nie zostało potwierdzone dowodami materialnymi. Psy tropiące podjęły ślad, który prowadził w stronę lasu, ale szybko się urwał. Eksperci od poszukiwań podkreślają, że w takich sytuacjach trop może być zwodniczy, zwłaszcza jeśli osoba często chodziła tymi ścieżkami.
Z drugiej strony, istnieje też prawdopodobieństwo, że kobieta faktycznie została tam zaprowadzona wbrew swojej woli. Rodzina Beaty podkreśla, że kobieta była osobą zorganizowaną, miała zaplanowany dzień i nigdy wcześniej nie zdarzyło się, by nie poinformowała bliskich o zmianie planów. To sprawia, że teza o dobrowolnym odejściu jest coraz mniej prawdopodobna. W rozmowach z mediami siostra i znajomi zwracali uwagę, że Beata miała obawy przed swoim mężem i mówiła, że boi się, iż w trakcie rozwodu może dojść do dramatycznych wydarzeń. Takie sygnały w opinii profilerów są niezwykle ważne, bo pozwalają lepiej zrozumieć kontekst psychologiczny i ewentualne motywy. Marcu 2025 roku, kiedy po raz kolejny przeszukiwano posesję w Poradzu, prokuratura zleciła użycie ciężkiego sprzętu i ponowne sprawdzenie ziemi wokół domu. Było to związane z informacjami, że kobieta mogła zostać ukryta na terenie własnej posesji lub w jej najbliższej okolicy. W akcji uczestniczyli biegli sądowi, policja kryminalna i prokuratorzy, którzy nadzorowali każdy etap prac. Choć nie odnaleziono zwłok ani przedmiotów mogących jednoznacznie wskazywać na obecność Beaty, czynności te miały istotne znaczenie procesowe, bo pozwoliły wykluczyć część hipotez i skupić się na innych kierunkach. Jen profiler zaangażowany w sprawę badał także zeznania Jana K., które składał w obecności psychologa. Analizował spójność jego wypowiedzi, mowę ciała i reakcje na szczegółowe pytania dotyczące dnia zaginięcia. Takie działania mają na celu wyłapanie ewentualnych sprzeczności, które mogą ujawnić ukrywaną prawdę. Z ustaleń wynika, że Jan K. opisał bardzo szczegółowo swoje czynności, podając godziny i wykonywane prace. Jednak dla ekspertów właśnie nadmierna szczegółowość i gotowość do dokładnego odtwarzania kroków może być elementem budzącym wątpliwości. Równolegle badane były także wątki dotyczące Agnieszki B., obecnej partnerki Jana K. Została ona poddana badaniu wariografem. Choć wynik takich testów nie stanowi dowodu procesowego, śledczy mogą dzięki niemu uzyskać wskazówki co do wiarygodności zeznań. Jej rola w całej sprawie również budzi pytania, bo jak wynika z relacji świadków, znała szczegóły dnia zaginięcia Beaty i wspólnie z Janem K. przebywała w Poradzu w tamtym okresie. Analizując całą sprawę, prokuratorzy coraz częściej mówią o przygotowaniu do procesu poszlakowego. Tego typu procesy są trudne, bo opierają się wyłącznie na dowodach pośrednich, ale możliwe do przeprowadzenia, jeśli uda się stworzyć spójny obraz zdarzeń. Do takich poszlak zalicza się wyłączony monitoring, zeznania rodziny o groźbach i zastraszaniu, sprzeczne relacje partnerki Jana K. oraz brak jakichkolwiek śladów, które mogłyby wskazywać na dobrowolne odejście. Groko Kotombulo ocenie ekspertów kluczowe w tym momencie jest ustalenie, czy działania prowadzone na posesji i analiza psychologiczna świadków dadzą podstawę do sformułowania aktu oskarżenia. Śledczy nie ukrywają, że liczą na to, iż w pewnym momencie osoby z otoczenia Jana K.
Lub Agnieszki B. Popełnią błąd i ujawnią informacje, które dotąd pozostają ukrywane. Kolejne miesiące śledztwa w sprawie zaginięcia Beaty Klimek przyniosły szereg czynności, które miały przybliżyć odpowiedź na pytanie, co stało się 7 października 2024 roku. Prokuratura Regionalna w Szczecinie nadzorowała działania, które obejmowały m.in. ponowne przesłuchania świadków z najbliższego otoczenia Beaty. Szczególną uwagę zwrócono na rozbieżności w zeznaniach dotyczących godzin, w których Jan Kari przebywał na posesji swoich rodziców. Według jego relacji miał pojawić się tam wcześnie rano i wykonywać prace gospodarcze do momentu, gdy policja zjawiła się po południu. Jednak niektóre osoby podawały inne szczegóły, wskazując na dłuższe nieobecności mężczyzny w ciągu dnia. Dla śledczych były to sygnały wymagające weryfikacji, szczególnie w zestawieniu z faktem, że Beata Klimek nigdy nie dotarła tego dnia do pracy. Jednym z kluczowych elementów sprawy jest brak ciała zaginionej. W podobnych przypadkach prokuratura może prowadzić postępowanie poszlakowe, ale konieczne jest udowodnienie, że osoba nie mogła zniknąć dobrowolnie i że istnieje logiczny ciąg zdarzeń prowadzący do wniosku o udziale osób trzecich. W tym celu zlecono kolejne ekspertyzy, m.in. analizy geodezyjne terenu oraz badania specjalistyczne gleby i wód gruntowych w rejonie posesji. Ich zadaniem było ustalenie, czy w miejscu tym mogło dojść do zakopania zwłok lub ukrycia przedmiotów związanych z osobą Beaty Klimek. Do tych czynności wykorzystano nowoczesny sprzęt. Georadary, psy wyszkolone do poszukiwania zwłok oraz drony. Śledczy sprawdzali także aktywność telefonów komórkowych w dniu zaginięcia. Logowania do sieci w rejonie Poradza pokazały, że telefony Jana K. i Agnieszki B. były aktywne w godzinach porannych w pobliżu miejsca zamieszkania. Jednak między godziną 9 a 11 wystąpiły luki w rejestrach, co utrudniało pełne odtworzenie ich trasy i czynności. Eksperci od telekomunikacji wskazali, że brak logowań nie musi oznaczać wyłączenia telefonu, ale może być związany z utratą zasięgu lub celowym użyciem trybu offline. To właśnie ten fragment dnia jest uważany za kluczowy w śledztwie. Krokajen Profiler, analizujący sprawę wskazał, że osoba odpowiedzialna za zaginięcie mogła działać impulsywnie, ale sposób, w jaki wyłączono kamery, sugeruje planowanie i przygotowanie. Eksperci z zakresu psychologii kryminalnej podkreślają, że takie działania zwykle wynikają z obawy przed wykryciem i oznaczają, że sprawca liczył się z koniecznością zacierania śladów. Z tego powodu badano także szczegóły związane z nagłą zmianą zachowania Jana K. i Agnieszki B. w dniach po zaginięciu. Według relacji świadków oboje sprawiali wrażenie spokojnych i nieokazujących emocji, co mogło wskazywać na próbę kontrolowania reakcji. Śledczy nie pominęli także wątku finansowego. Wiadomo, że Beata Klimek była w trakcie rozwodu i domagała się orzeczenia o winie męża.
W przypadku takiego rozstrzygnięcia Jan K. mógłby stracić część majątku, a także zostać obciążony wysokimi alimentami. Znajomi Beaty zeznali, że kobieta mówiła wprost o tym, że jej mąż groził jej, iż niczego od niego nie dostanie. To z kolei mogło stanowić potencjalny motyw. Analizowano również aktywność internetową i zapisy z kart płatniczych Beaty Klimek. Nie odnotowano żadnych transakcji ani logowań po 7 października, co dodatkowo wyklucza hipotezę dobrowolnego wyjazdu. Eksperci przypominają, że w przypadku samodzielnej ucieczki niemal zawsze pozostają ślady w postaci wypłat gotówki, kontaktów telefonicznych czy aktywności online. Brak takich sygnałów od 7 miesięcy przemawia za scenariuszem kryminalnym. Rodzina Beaty Klimek wielokrotnie apelowała o intensyfikację działań. Siostra zaginionej wskazywała, że niektóre czynności były podejmowane zbyt późno, co mogło utrudnić odnalezienie kluczowych dowodów. Jednak prokuratura utrzymuje, że wszystkie tropy są sprawdzane na bieżąco i że sprawa jest traktowana priorytetowo. Prokuratorzy nie ukrywają, że obecnie najważniejszym zadaniem jest zebranie spójnego materiału, który pozwoli skierować akt oskarżenia do sądu. Brak ciała nie przekreśla możliwości zakończenia sprawy, ale wymaga szczególnie starannego przygotowania. Z doświadczenia innych głośnych postępowań wiadomo, że procesy poszlakowe mogą prowadzić do skazania, jeśli wszystkie elementy układanki wskazują na jeden logiczny scenariusz. W przypadku Beaty Klimek takich elementów jest coraz więcej. Od problemów małżeńskich, przez groźby i przemoc psychiczną, aż po niepokojące szczegóły związane z dniem zaginięcia i późniejszym zachowaniem osób najbliższych. Śledczy liczą, że analiza profilerska i ponowne przesłuchania doprowadzą do ujawnienia nieścisłości, które będą kluczem do wyjaśnienia tej sprawy. 7 miesięcy od zaginięcia Beaty Klimek śledztwo wciąż trwa, a każdy kolejny dzień przynosi nowe pytania. Prokuratura Regionalna w Szczecinie oficjalnie potwierdziła, że sprawa jest prowadzona wielotorowo, ale priorytetem pozostaje scenariusz kryminalny. Jednym z najważniejszych elementów, które zbadano, była analiza wariograficzna partnerki Jana K., Agnieszki B. Zgodnie z informacjami medialnymi test został przeprowadzony na wniosek prokuratora i miał sprawdzić, czy kobieta mówi prawdę w sprawie wydarzeń z dnia zaginięcia. Wyniki tego badania nie zostały jednak upublicznione, co sugeruje, że prokuratura nie chce na tym etapie ujawniać kluczowych szczegółów, by nie zakłócić dalszych czynności. Kolejnym istotnym wątkiem jest monitoring, który znajdował się w domu, gdzie Beata Klimek mieszkała z dziećmi i teściami. Kamery zostały wyłączone na krótko przed jej zaginięciem. Eksperci od techniki śledczej wskazują, że nie był to przypadek. Awarie w tego typu urządzeniach zdarzają się rzadko, a w tym przypadku wyłączenie miało miejsce dokładnie w godzinach, w których zaginiona miała wrócić z przystanku do domu.
To właśnie brak nagrań uniemożliwia ustalenie, czy Beata rzeczywiście dotarła do mieszkania, czy też została zatrzymana wcześniej. Śledczy uważają ten element za jeden z najważniejszych punktów całej sprawy, ponieważ mógłby on rozstrzygnąć, w którym miejscu urwał się jej trop. Przeszukania prowadzone na posesji rodziny Jana K. Kilkukrotnie angażowały duże siły policyjne. Użyto psów tropiących, ciężkiego sprzętu, a także specjalistycznych urządzeń do wykrywania zmian w strukturze gruntu. Każda z tych akcji miała na celu odnalezienie ewentualnych śladów, które mogłyby potwierdzić, że na terenie gospodarstwa doszło do ukrycia ciała lub przedmiotów związanych z Beatą Klimek. Do tej pory nie udało się jednak natrafić na jednoznaczny dowód, a Jan K. konsekwentnie podkreśla, że nie ma nic wspólnego ze zniknięciem żony. Zeznania sąsiadów i znajomych zaginionej wskazują jednak na długotrwały konflikt w małżeństwie. Beata Klimek miała wielokrotnie mówić, że boi się męża i że była przez niego zastraszana. Bliscy zwracają uwagę na jego wybuchowy charakter oraz wcześniejsze groźby, które padały w kontekście rozwodu i podziału majątku. Znajomi Beaty podkreślają, że kobieta planowała nowe życie po rozstaniu i chciała uzyskać rozwód z orzeczeniem o winie męża. W przypadku pozytywnego rozstrzygnięcia sądu Jan K. mógłby ponieść poważne konsekwencje finansowe, co zdaniem śledczych mogło stanowić istotny motyw. Z dokumentów procesowych wynika, że śledczy bardzo dokładnie analizują każdy element z dnia zaginięcia. Odtwarzają godzinę po godzinie przebieg dnia zarówno Beaty, jak i Jana K. oraz Agnieszki B. W tym celu wykorzystano dane z telefonów komórkowych, nagrania z pobliskich kamer miejskich i zeznania świadków. Zebrany materiał pokazuje pewne nieścisłości, które wymagają dalszego wyjaśnienia. To między innymi różnice w relacjach dotyczących godzin, kiedy Jan K. opuszczał i wracał na posesję, a także brak spójności w tym, co mówiła jego ówczesna partnerka. Zaangażowanie profilera wskazuje, że śledczy próbują stworzyć pełen obraz psychologiczny osoby, która mogła mieć związek z zaginięciem. Specjalista ten analizuje nie tylko zachowania Jana K. i Agnieszki B., ale także ich wypowiedzi, relacje z rodziną oraz reakcje na działania policji. Celem jest ustalenie, czy ich postawy mogą sugerować udział w przestępstwie lub próbę zacierania śladów N. Warto dodać, że w trakcie śledztwa kilkukrotnie pojawiały się sygnały od osób trzecich, które twierdziły, że widziały Beatę Klimek po jej zaginięciu. Sprawdzano m.in. doniesienia o jej obecności w różnych częściach kraju, a nawet za granicą. Żadna z tych informacji nie znalazła jednak potwierdzenia. Prokuratura zaznacza, że tego typu zgłoszenia są typowe w głośnych sprawach, ale w zdecydowanej większości okazują się bezpodstawne. Prokuratorzy podkreślają, że w śledztwie analizowane są trzy główne hipotezy. Pierwsza zakłada, że Beata padła ofiarą zbrodni i jej ciało zostało ukryte w sposób uniemożliwiający szybkie odnalezienie.
Druga mówi o tym, że mogło dojść do nieszczęśliwego wypadku, a ktoś z jej otoczenia ukrył ślady, obawiając się odpowiedzialności. Trzecia, najmniej prawdopodobna, dotyczy dobrowolnego wyjazdu i porzucenia rodziny, ale brak jakichkolwiek sygnałów od 7 miesięcy sprawia, że ten scenariusz jest niemal całkowicie wykluczony. I dziś widać wyraźnie, że śledztwo zmierza w stronę procesu poszlakowego. Prokuratura ma coraz więcej elementów, które w połączeniu mogą stworzyć obraz jednego logicznego przebiegu wydarzeń. Jednak brak ciała i brak jednoznacznego dowodu sprawia, że postępowanie jest niezwykle trudne i wymaga dużej precyzji. Rodzina Beaty Klimek nie traci jednak nadziei, że prawda w końcu wyjdzie na jaw, a sprawcy, jeśli doszło do zbrodni, poniosą odpowiedzialność.